Monolith Films przedstawia
Szybko, chodź, Bella! Zobaczysz, będzie super. Jedziemy!
Bella i Sebastian na podstawie powieści Cécile Aubry.
To dla pani syna?
Tak jakby. Mam nadzieję, że mu się spodoba. Nie widziałam go dwa lata.
Hmm.
Mayday, mayday, mamy awarię silnika.
Gdzie ona jest?
Na pewno żyje. Trzeba przeszukać całą okolicę.
Co to jest?
Co? To pies.
To nie pies, tylko niedźwiedź.
Ona nie gryzie.
Akurat.
Tylko pan może nam pomóc.
Kto was przysłał?
No, nikt.
A nie mówił, że nie mam czasu?
Już wkrótce
Masz szalik Angeliny, szukaj. Przysięgam, że ona nie ugryzie.
Nie gadaj tyle. Weź się przywiąż.
powraca przygoda na czterech łapach.
Od teraz ja tu dowodzę, jasne?
I takiej nie przywiążę. Tędy jest przejście! Nie wyjdziemy!
Bella i Sebastian dwa.
I pamiętaj, od teraz ja tu dowodzę, jasne?
W kinach w grudniu.